Zdobądź prawdziwą dopaminę. Śmiech, oddech, ruch, duch, seks, relaks, praca, płaca, natura, kultura, czytanie, działanie, tworzenie, służenie, słońce, morsowanie, połączenie, pożywienie. Wybierz prawdziwą dopaminę. Odrzuć cyfrową kokainę. Twórcy smartfonów z Doliny Krzemowej chronią swoje dzieci przed własnymi wynalazkami do czternastego roku życia. Znają bowiem badania naukowe, które teraz pokrótce zaprezentuję. Steve Jobs, współzałożyciel Apple, powiedział: w domu limitujemy technologię, której używają dzieci. Natomiast Tristan Harris, były etyk Google, powiedział: ci, którzy najlepiej znają technologię, najbardziej się jej boją. A były wiceprezes Facebooka dodał: moje dzieci nie mają prawa korzystać z tej cholernej rzeczy. Według badań nad świadomością przeprowadzonych przez pana Hawkinsa, Australia ma jeden z wyższych wskaźników poziomu świadomości na świecie. Nic więc dziwnego, że zakazano tam używania smartfonów we wszystkich szkołach publicznych. W renomowanym badaniu przeprowadzonym w Wielkiej Brytanii odkryto, że sześćdziesiąt procent użytkowników mediów społecznościowych zgłasza, że platformy te wywołały u nich poczucie nieadekwatności dotyczących ich życia lub wyglądu. Według badań C D C około dwadzieścia pięć procent nastolatków korzystających z ekranów powyżej czterech godzin dziennie doświadcza objawów depresji, a lęku aż dwadzieścia siedem procent. Mechanizm ucieczki od emocji. Neurobiolog doktor Anna Lembke, autorka książki Niewolnicy dopaminy, w następujący sposób tłumaczy mechanizm ucieczki. Kiedy zaczynamy odczuwać dyskomfort, nudę, lęk, smutek, niepewność, mózg natychmiast szuka ulgi. Smartfon stał się najbardziej dostępnym lekarstwem na te emocje. Problem w tym, że to lekarstwo, które sprawia, że choroba się pogarsza. Ten mechanizm działa na zasadzie błędnego koła. Pojawia się nieprzyjemna emocja, nawet lekka nuda. Sięgamy po telefon dla natychmiastowej ulgi, zastrzyk dopaminy. Z czasem mózg uczy się omijać normalny proces radzenia sobie z emocjami. Stajemy się coraz bardziej wrażliwi na dyskomfort. Potrzebujemy coraz częstszego sięgania po telefon. Najgorsze jest to, mówi Lembke, że mechanizm ten jest całkowicie nieświadomy. Ludzie nie zdają sobie sprawy, że ich mózg został zaprogramowany na automatyczne sięganie po telefon przy najmniejszym dyskomforcie. Badania pokazują, że przeciętna osoba dotyka swojego telefonu dwa tysiące sześćset siedemnaście razy dziennie, a siedemdziesiąt dziewięć procent ludzi sięga po telefon w ciągu piętnastu minut od przebudzenia.
Tristan Harris, były etyk Google, wyjaśnia: to nie przypadek, że czujesz się gorzej po scrollowaniu Instagrama. Te platformy zostały zaprojektowane, by maksymalizować czas, który spędzasz na mediach społecznościowych, a najłatwiej jest to osiągnąć poprzez wywołanie niepewności i zazdrości. To celowy projekt, nieprzypadkowy efekt uboczny. Ale istnieje też mnóstwo pozytywnych źródeł pozyskiwania dopaminy, które zaprezentowałem tutaj właśnie na początku tego filmu, więc przelecimy sobie przez te wszystkie właśnie źródła i pokrótce o nich opowiem, nie tylko z punktu widzenia naukowego, ale również i z własnego doświadczenia, ponieważ ja uważam, że jeżeli my nie odstawimy tak naprawdę właśnie tej hiperstymulacji cyfrowej, to nie uzyskamy tego prawdziwego i autentycznego wewnętrznego szczęścia, którego normalnie możemy doświadczyć, jeżeli tylko no, skorzystamy z tego, co oferuje nam natura, nasze ciało. I sam się przekonasz, że to tak naprawdę są bardzo dobre, miłe, pozytywne, <laughs> niektóre dosyć specyficzne sposoby właśnie uzyskiwania tego szczęścia. Więc zapraszam do dalszej części tego filmu. Śmiech. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku amerykański dziennikarz i redaktor naczelny Saturday Review zachorował na zesztywniające zapalenie stawów kręgosłupa. Lekarze dawali mu jedną szansę na pięćset, że przeżyje. Norman Cousins nie chciał zaakceptować perspektywy przedwczesnej śmierci, a więc wypisał się ze szpitala na własne żądanie, po czym zamieszkał w komfortowym hotelu, gdzie całe dnie oglądał programy rozrywkowe i filmy komediowe. Śmiał się tyle, ile mógł, ponieważ co innego mu pozostało, lecz wydarzyło się coś niespodziewanego. Wyzdrowiał, a swoje doświadczenia opisał w książce Anatomia choroby. Cousins przyznał, że jeden przypadek takiego wyzdrowienia poprzez śmiech to zbyt mało, dlatego rozpoczął badania nad wpływem śmiechu na zdrowie. I tak oto Norman stał się pionierem badań, dzięki którym powstała nowa gałąź nauki, czyli gelotologia. Dzięki Normanowi na podstawie tej dziedziny nauki już możemy stwierdzić, że śmiech wpływa pozytywnie na układ odpornościowy. Stymuluje go do produkcji limfocytów T, które likwidują wirusy. Terapia śmiechem jest również skuteczna w walce z bólem, ponieważ redukuje go nawet o trzydzieści procent. To wszystko dzięki endorfinom, czyli hormonom szczęścia, które działają podobnie jak morfina. Śmiech obniża ciśnienie krwi i ryzyko zawałów, przyspieszając krążenie krwi, pomaga pogłębić oddech i dotlenić mózg. Wpływa pozytywnie na układ odpornościowy i wspiera usuwanie z organizmu substancji związanych ze stresem, kortyzolu i adrenaliny.
Pewne badania wykazały, że już dziesięć minut szczerego śmiechu potrafią zwiększyć wydzielanie dopaminy aż o dwadzieścia pięć procent, jednocześnie obniżając poziom kortyzolu niemalże o czterdzieści procent. Valerio Albisetti, szwajcarski psychoanalityk, w książce Śmiać się całym sercem napisał: Zdolność do śmiania się całym sercem to wewnętrzna postawa, która pozwala na nabranie dystansu do własnego cierpienia i zaakceptowanie własnych ograniczeń. Doktor Hawkins również podkreślał, jak istotną rolę pełni humor w rozwoju świadomości i mawiał on, żeby lepiej nie ufać ludziom zbyt poważnym, a sam doktor śmiał się niemal bez przerwy. Oddech. W dwa tysiące jedenastym roku w laboratoriach Uniwersytetu Radboud w Holandii wydarzyło się coś, co według wszelkich podręczników medycyny było niemożliwe. Naukowcy wstrzyknęli słynnemu Icemanowi endotoksynę z bakterii E. coli, czyli substancję, która powinna wywołać gwałtowną reakcję immunologiczną, takie jak gorączkę, dreszcze, ból mięśni czy nudności, lecz zamiast takiej reakcji Wim doświadczył jedynie lekkiego bólu głowy. Gdy naukowcy zbadali jego krew, odkryli coś niezwykłego. Poziom cytokin, czyli białek zapalnych produkowanych przez układ odpornościowy podczas infekcji, był niezwykle niski. Zamiast gwałtownego wzrostu typowego dla reakcji na endotoksynę, poziom tych substancji u Wima wynosił zaledwie jedną trzecią do połowy wartości. Jego organizm niemal całkowicie stłumił reakcję zapalną, która powinna automatycznie wystąpić po kontakcie z bakteryjną toksyną. Wim dokonał czegoś, co uważano za niemożliwe. Świadomie, bez jakichkolwiek lekarstw czy zewnętrznego wpływu, zmodyfikował swoją odpowiedź immunologiczną. Nie ma we mnie niczego nadzwyczajnego, powiedział Wim. Każdy może tego dokonać, kto tylko nauczy się kontrolować oddech. Naukowcy zafascynowani tym odkryciem postanowili to sprawdzić. Wybrali grupę dwunastu zwyczajnych ludzi, którzy zostali poddani intensywnemu dziesięciodniowemu treningowi pod okiem Wima. Uczyli się specyficznych technik oddechu, ekspozycji na zimno i medytacji. Po tym okresie również wstrzyknięto tę samą endotoksynę i wyniki były niemal identyczne. Grupa zwykłych ludzi po zaledwie dziesięciu dniach treningu potrafiła świadomie kontrolować swój układ odpornościowy. To odkrycie zmieniło nasze zrozumienie granic ludzkiego potencjału. I teraz odpowiem sobie na pytanie, które może nurtować wiele osób. Jak to możliwe, że zwykły oddech może tak znacząco wpływać na cały organizm? Głęboki oddech stymuluje nerw błędny, najdłuższy nerw w organizmie człowieka, który rozciąga się od pnia mózgu aż do brzucha.
Gdy aktywujemy ten nerw za pomocą pogłębionego oddechu, nasze ciało automatycznie spowalnia tempo bicia serca, niwelowany jest stres i dzięki temu wchodzimy w stan regeneracji i uzdrawiania. Kluczem do zrozumienia tego procesu jest efekt Bohra, fascynujące odkrycie z tysiąc dziewięćset czwartego roku. Zgodnie z nim uwolnienie tlenu z hemoglobiny jest uzależnione od ilości dwutlenku węgla w pęcherzykach płucnych i krwi tętniczej. W razie braku odpowiedniej ilości dwutlenku węgla, czyli poniżej pięciu procent, tlen przykleja się do hemoglobiny i nie jest efektywnie uwalniany do tkanek i narządów. Co ciekawe, oddychanie większą objętością płuc wcale nie poprawia nasycenia tlenem, ponieważ krew i tak jest już wysycona w dziewięćdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu ośmiu procentach. Zamiast tego obniża poziom dwutlenku węgla najpierw w płucach, a następnie we krwi i tkankach, co paradoksalnie utrudnia przenikanie tlenu do komórek. I tutaj pojawia się najczęstsze pytanie, jakie otrzymuję, a że skoro powinniśmy oddychać spokojnie, głęboko, powoli, żeby być dotlenionymi, to czy na przykład oddychanie Wima Hofa nam nie szkodzi, skoro oddychamy tam szybko i intensywnie? No i to jest bardzo dobre pytanie i właśnie teraz y, przedstawimy sobie i wyjaśnimy dokładnie ten proces. Gdy rozpoczynamy szybkie oddychanie w sesji na przykład u Wima Hofa, świadomie uruchamiamy układ współczulny. Wchodzimy w stan kontrolowanego stresu. Jest to jednak tylko pierwszy etap, ponieważ po intensywnym oddychaniu następuje kluczowa faza bezdechu i tutaj właśnie zaczyna się prawdziwa transformacja. Kiedy zatrzymujemy oddech po wydechu, dwutlenek węgla zaczyna się kumulować w organizmie. To stężenie dwutlenku węgla we krwi jest podstawowym mechanizmem regulującym pracę układu oddechowego. Na bezdechu następuje automatyczne uruchomienie układu przywspółczulnego. Nie jest to wymuszone, lecz jest to naturalna odpowiedź organizmu. Co więcej, gdy zwiększasz swoją tolerancję na dwutlenek węgla, twój codzienny oddech staje się lżejszy i łatwiejszy, a średnia częstotliwość oddechów spada. Proces ten ułatwia uwalnianie tlenu z hemoglobiny do komórek, a także pomaga poprawić krążenie krwi. Regularna praktyka sesji oddechowych uczy cię świadomego sterowania swoim układem nerwowym. Z czasem zauważysz, że potrafisz lepiej kontrolować reakcję na stres i łatwiej przełączać się w tryb relaksu. I to odkrycie prowadzi nas do niesamowitego wniosku, a mianowicie nie nauczymy się radzić sobie ze stresem, kiedy cały czas go unikamy. Tak to po prostu nie działa. Paradoksalnie powinniśmy robić coś całkowicie odwrotnego, czyli powinniśmy jak najczęściej wchodzić w kontrolowane sytuacje stresowe, żeby nauczyć się nim zarządzać. I właśnie dlatego sesje oddechowe są tak potężnym narzędziem.
Pozwalają Ci doświadczyć kontrolowanego stresu w bezpiecznych warunkach, a następnie natychmiast przełączyć się w głęboką fazę regeneracji. I dzieje się to nawet kilka razy w ciągu zaledwie piętnastu minut. Można by powiedzieć, że jest to bardzo intensywny trening dla Twojego układu nerwowego. Pewne badania wykazały, że w trakcie pojedynczej sesji oddechowej może wytworzyć się więcej adrenaliny niż przy skoku z bungee, a następnie organizm automatycznie uruchamia mechanizmy równoważące, w trakcie których uwalniane są spore ilości dopaminy, serotoniny i endorfin. Nie nauczysz się pływać, nie wchodząc do wody. Podobnie nie nauczysz się kontrolować stresu, kiedy za wszelką cenę chcesz go uniknąć. W trakcie moich wieloletnich eksperymentów stworzyłem ponad sto dwadzieścia sesji oddechowych, które systematycznie pomagają rozwijać tą umiejętność. Każda z nich została zaprojektowana z myślą o różnych potrzebach i poziomach zaawansowania. Sesje oddechowe nie są zwykłymi technikami relaksacyjnymi. Służą bardziej treningowi funkcji biologicznych organizmu, czyli uczą świadomego sterowania procesami, które wcześniej były uważane za całkowicie automatyczne. Prawdziwa siła nie polega na unikaniu dyskomfortu, ale na świadomym zarządzaniu nim. Każdy bezdech to trening tolerancji. Każde przełączenie się między szybkim oddychaniem a spokojnym to lekcja kontroli nad własnym ciałem. Twój oddech jest najdoskonalszym narzędziem do zarządzania Twoim układem nerwowym. Wystarczy nauczyć się go obsługiwać właśnie poprzez oddech, po to nam ta sesja oddechowa. Ja zapraszam Ciebie serdecznie do szkoły oddechu, ponieważ właśnie tam ćwiczymy się w oddechu, tam stosujemy różne sesje oddechowe, które są stworzone w formie filmów wizualnych, ale również i wygodnych plików M P trzy do pobrania, ponieważ wiem, że wielu ludzi ceni sobie bardzo właśnie sesje oddechowe w plenerze, które ja sam też ogromnie uwielbiam. Dlatego bardzo serdecznie zapraszam Cię do tego projektu. Link znajdziesz w opisie i w komentarzu pod tym filmem.
Pewna kalifornijska szkoła średnia ma idealną odpowiedź na apel prezydenta o sprawność fizyczną. Stan Litty, dyrektor do spraw wychowania fizycznego w La Sierra High School, opracował program, który zapewnia każdemu uczniowi doskonałość fizyczną. Ćwiczenia na chwyt huśtawki angażują mięśnie osób najmniej wysportowanych. Pompki na wyciągu są jednymi z najtrudniejszych ćwiczeń. Jako zachęta do osiągania doskonałych wyników, kolor spodenek, które noszą chłopcy, jest ustalany na podstawie ich ocen na tabelach wyników. Niektóre wymagania dotyczące najwyższych ocen są bardziej rygorystyczne niż w Annapolis. Chłopak, który opanował grę na tablicy perforowanej, znajdzie wojskowy tor przeszkód jako pstryknięcie. dwieście szkół w całym kraju przyjęło program La Sierry, obejmujący piętnastominutowe codzienne ćwiczenia sportowe.
W upalny dzień moczą maty zapaśnicze, aby móc się ślizgać. Chłopcy w Lasir uczą się, że hartowanie się to nie tylko dobry pomysł, to także dobra zabawa.
Niesamowite, prawda? Jak wyglądała szkoła w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. W dzisiejszych czasach prawdopodobnie połowa uczniów kompletnie nie dałaby sobie z tym rady, a druga połowa pozwałaby tych nauczycieli i szkoły do sądu. Niestety tak obecnie wyglądają dzisiejsze realia. Natomiast ten rozdział o ruchu jest niezwykle ważny, ponieważ no, zasadniczo to właśnie ruch odpowiada za największą produkcję dopaminy, z jednym wyjątkiem, o którym też być może sobie zaraz porozmawiamy. I też w społeczeństwie istnieje jakieś takie fundamentalne nieporozumienie, ponieważ ludzie zasadniczo myślą, że na przykład nie mogą ćwiczyć, czy nie idą na siłownię, ponieważ nie mają energii, lecz prawda jest zupełnie odwrotna, czyli ludzie nie mają energii, ponieważ nie chodzą na siłownię lub nie ćwiczą. Energia nie pochodzi z odpoczynku, lecz z aktywności. Przyjrzyjmy się konkretnym danym. Podczas trzydziestominutowego treningu o umiarkowanej intensywności poziom dopaminy wzrasta o pięćdziesiąt do stu procent. Przy naprawdę intensywnym treningu siłowym wzrost ten może sięgać nawet stu pięćdziesięciu do dwustu procent. I ten efekt potrafi utrzymywać się nawet do dwudziestu czterech godzin po zakończeniu ćwiczeń. Twoje mitochondria, odpowiedzialne za produkcję A T P, czyli energii, zwiększają swoją wydajność i liczebność. Po sześciu do ośmiu tygodniach regularnych treningów zdolność do produkcji A T P wzrasta nawet o trzydzieści do czterdziestu procent. Zapewne każda osoba, która ćwiczy regularnie, się ze mną zgodzi i potwierdzi moje słowa, ponieważ ja to widzę bardzo wyraźnie po sobie. Im więcej ćwiczymy, tym większą zdolność do tworzenia energii posiadamy. Nie tylko w trakcie ćwiczeń, ale również podczas naszych zwykłych aktywności zawodowych czy codziennych. Arnold Schwarzenegger doskonale to rozumiał. Gdy pytano go, skąd miał siłę trenować po całym dniu pracy, odpowiadał: nie mam siły, dopóki nie zacznę trenować. To trening daje mi energię, nie odwrotnie. James Cameron wspominał, że podczas kręcenia Terminatora Arnold wstawał o czwartej nad ranem, by następnie trenować dwie godziny przed dwunasto-czternastogodzinnym dniem zdjęciowym. Kiedy zapytano go, skąd ma na to energię, odpowiadał: to nie energia, którą tracę, lecz energia, którą zyskuję.
W szczytowym okresie swojej kariery Arnold łączył intensywne treningi pięć sześć godzin dziennie z pracą na planie, biznesami, nauką języka angielskiego, zajęciami z dykcji i występami publicznymi. Potrafił być produktywny przez szesnaście osiemnaście godzin dziennie, nie dlatego, że był jakimś nadczłowiekiem, ale dlatego, że zrozumiał i wykorzystał biologiczny mechanizm generowania energii poprzez aktywność. Przy regularnej aktywności fizycznej bazowy poziom dopaminy podnosi się o około piętnaście do dwudziestu procent. To oznacza, że nie tylko masz więcej energii podczas treningu, ale również między treningami, w czasie pracy, z rodziną, przy realizacji projektów i tak dalej. Od trzydziestu do sześćdziesięciu minut po intensywnym wysiłku otwiera się okno neurogenezy. Okres, w którym twój mózg tworzy nowe neurony i połączenia synaptyczne w tempie znacznie szybszym niż normalnie. Trening siłowy dosłownie buduje mądrzejszy mózg. Były również przeprowadzone eksperymenty, że regularna aktywność fizyczna pomaga w uzależnieniach. Na przykład zmniejsza głód nikotynowy i alkoholowy. Dlaczego? Ponieważ dostarcza naturalnej dopaminy, której tak desperacko szukają osoby uzależnione. Było również przeprowadzone fascynujące badanie z dwa tysiące dziewiętnastego roku, które pokazało nam, że wprowadzenie codziennych, co najmniej czterdziestopięciominutowych sesji treningowych w grupie więźniów zredukowało agresję około dwadzieścia osiem procent i poprawiło zdolności poznawcze o trzydzieści dwa procent. Ten efekt zawdzięczamy nie tylko dopaminie, ale również czynnikowi neurotroficznemu B D N F, który działa jak nawóz dla mózgu, wspierając wzrost nowych neuronów. Oczywiście istnieje różnica między produktywnym ruchem a przetrenowaniem. Regeneracja jest niezbędną częścią procesu wzrostu, ale kluczem jest zrozumienie, że regeneracja służy kolejnym aktywnościom, a nie jest celem samym w sobie. Już piętnaście minut dziennie intensywnego treningu wystarczy, aby uruchomić podstawowe procesy dopaminowe. Z czasem oczywiście należy wydłużyć ten czas do co najmniej czterdziestu pięciu minut i najważniejsza jest regularność. Lepiej ćwiczyć dwadzieścia minut dziennie niż dwie godziny raz w tygodniu. Warto łączyć trening siłowy, ponieważ ma to największy wpływ na testosteron i hormon wzrostu, z aktywnością tlenową, ponieważ ma to największy wpływ na B D N F i neurogenezę. Warto znaleźć ćwiczenia, które sprawiają Ci przyjemność, aby łatwiej utrzymać Ci aktywność. My ludzie jesteśmy stworzeni do ruchu. Nasze ciała i mózgi osiągają optymalną wydajność, kiedy są regularnie stymulowane przez aktywność fizyczną. Energia nie pojawia się znikąd, jest generowana przez ruch. Następnym razem, kiedy poczujesz brak energii, nie sięgaj po kolejną kawę, nie kładź się na kanapie, zrób coś dokładnie odwrotnego. Wstań i rusz się. Twoje mitochondria tylko na to czekają.
Oczywiście sposobów na uzyskanie naturalnego szczęścia, naturalnej dopaminy jest znacznie więcej. Ja w intrze zaprezentowałem osiemnaście, w filmie bardzo szczegółowo wyjaśniłem tylko trzy, chociaż chciałbym wszystkie, natomiast nie mogę sobie na to pozwolić, ponieważ ten dwudziestominutowy film, który przed chwilą widziałeś, jego ekranizacja zajęła, zajęła mi ponad tydzień, czyli łącznie ponad kilkadziesiąt godzin e, pracy. Więc jeżeli chcesz, żebym robił tego typu materiały, to oczywiście zostaw lajka, zostaw komentarz, ponieważ w taki sposób działają algorytmy i żeby mi jakkolwiek mogło się opłacać właśnie tworzyć tego typu filmy, chociaż bardzo bym chciał, to muszę dotrzeć do większej ilości ludzi. Więc dziękuję za obejrzenie tego materiału. Moim takim ostatecznym apelem niech będzie tylko to, że oczywiście my i tak będziemy korzystać właśnie z technologii, ona cały czas będzie się rozwijać, ja nie jestem żadnym przeciwnikiem oczywiście korzystania z technologii, natomiast tylko proszę o rozsądek, o to, żebyśmy my używali ją w sposób jak najbardziej świadomy, żeby ona nas wspierała w naszym rozwoju, a nie przeszkadzała w nim. Zachęcam również do zapoznania się ze szkołą oddechu, link tutaj znajdziesz w opisie pod filmem. Raz jeszcze dziękuję serdecznie za oglądanie tego materiału, no i bywaj w mocy. Pozdrawiam Cię serdecznie.